Następnym gołąbkiem na aukcję jest również samczyk, roczniak o numerze 7070. No nie bez przyczyny ten gołąb dostał taką specyficzną obrączkę, bo co mogę powiedzieć? Mamą tego gołąbka jest to samica klumpowa, oryginalna samica, która przez 3 lata była najlepszym asem okręgu Piotrków Trybunalski. Lotowana była u Arka Tomy, ja nią zakupiłem później. Oryginalna samica od Klumpa. A ojcem jest to mój 29. 29, on tam w tych rodowodach się pojawia, jest to bardzo dobry rozpłodowiec. Jest to syn mojego 15-17 gołębia Polski, no i samicy, która 3 razy na Brukseli najgorszy konkurs miała, druga na oddział. Także serdecznie zapraszam, gołąb jest perfekcyjnej budowy i naprawdę o perfekcyjnych walorach lotowych, bo już pokazał na dwóch lotach powyżej 300 km, pokazał, jak potrafi szpicowo siadać na oddział. Serdecznie zapraszam do aukcji.